Czy chciałabyś, chciałbyś mieć takie narzędzie i posiadać taką wiedzę, dzięki której rozwiążesz swoje problemy ze zdrowiem, samopoczuciem czy emocjami? Będziesz w stanie pomóc również swoim bliskim. Jeśli tak, to serdecznie zapraszam Ciebie na kurs Podstawy pracy z misami tybetańskimi. Dzięki temu kursowi nie tylko poznasz tajemniczą historię mis i ich niezwykłe właściwości, ale nauczysz się posługiwać misami. Odkryjesz zaklętą w nich moc i nauczysz się ją z powodzeniem wykorzystywać, pomagając nie tylko sobie, ale również swoim bliskim. Poznasz również kilkanaście zastosowań w życiu codziennym. Odkryjesz mądrość swojego ciała i wyostrzysz swoją intuicję. A ja poprowadzę Cię w tym procesie krok po kroku. Będę cały czas czuwała. Misy to bardzo tajemnicze instrumenty. W każdej z nich zaklęta jest moc i tajemnica. Aby ją otrzymać, musisz być otwarty jak misa i czysty jak jej dźwięk. Do zobaczenia na kursie.